Tomek Tomasz, witam w pierwszym odcinku serii Autocad na co dzień. W dzisiejszym programie dowiemy się, jak ustawić widoczność grubości linii. Ten odcinek przygotowuję z myślą o moim serdecznym przyjacielu Archim, który ostatnio zadał takie pytanie, jak ustawić widoczność grubości linii w programie AutoCAD. Tak więc zaczynajmy. Wyświetliło nam się teraz okno, w którym mamy do wyboru rozpoczęcie nowego rysunku lub wybranie kontynuacja jakiegoś innego projektu z najnowszych dokumentów, z których ostatnio korzystałem. My na potrzeby dzisiejszego tutoriala zaczniemy nowy rysunek. Narysujemy sobie przykładową linię. Tej linii nadamy grubość. Ona jest na warstwie 0, jedynej. I teraz właśnie pokażę tą opcję, która pozwoli nam wyświetlić jej grubość, bo tutaj mamy taką standardową teraz grubość minimalną. Wystarczy wcisnąć tutaj tą ikonkę, pokaż, ukryj szerokość linii. O, już gotowe. Proszę bardzo. Dla tych, którzy tej ikonki tutaj nie mają, musicie sobie na tym pasku rozwinąć i zobaczyć, czy jest grubość, szerokość linii odhaczona. Tutaj ja mam odhaczone. Tak pierwotnie możecie mieć na przykład. O, i teraz nie będziecie mogli znaleźć tutaj poniżej tej opcji, dlatego wybieramy szerokość linii. O, i pojawia się tutaj. I linia uzyskała swoją szerokość, jaką założyliśmy. W tym przypadku 0,80 mm. Dziękuję za uwagę.